Na co zwrócić uwagę przy zakupie mieszkania? Rozmawialiśmy chwileczkę przed anteną o tym i Ponczuś, nasz tutaj jeden z Łukasz, jeden z chłopaków, którzy obsługują plan i pomagają nam wszystko dobrze zorganizować, odpowiedział krótko, na cenę.
Ponczuś się. Tak zwany ponczuś Łukasz. Hmm.
To nie jest takie proste, chociaż pytanie wydaje się proste, odpowiedź jest bardzo złożona i teraz spróbujemy Państwu troszeczkę w tym pomóc, a właściwie pomogą oni, nasi eksperci. Dzień dobry, witamy serdecznie.
I z nami Piotr Kaszewiak, prawnik, witamy serdecznie.
Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry.
Inżynier Marzena Szczygielska, architekt.
Dzień
Dzień dobry.
Witamy.
dobry.
No właśnie, chcielibyśmy się dzisiaj skupić na rynku wtórnym, więc od czego zacząć, jeśli chodzi o zakup mieszkania na tym właśnie rynku wtórnym?
Czyli nie nowa, już używane.
Eee, używane mieszkanie tak zwane, tak.
Tam parę rzeczy ukrytych może być. Zanim dojdziemy do tych aspektów prawnych, to może tak bardzo praktycznie.
Prawnych może na co zwrócić uwagę?
Pierwsze oczywiście cena.
Mhm.
Ponczuś ma rację, prawda?
No tak.
<laughs> Raczej
Od tego
<laughs> Cena tak.
tak.
zaczynamy.
<laughs> Cena jak najbardziej jest istotna, natomiast jest też istotne, wchodzimy do mieszkania, znaczy najpierw w ogóle widzimy mniej więcej budynek z jakich jest lat.
Mhm.
Możemy sobie to sprawdzić, co prawda, i już wiemy na przykład, jaka jest instalacja w danym budynku i czy ktoś, kto wcześniej mieszkał, zmienił instalację, czy nie. Patrzymy na wentylację, czy jest w ogóle dobra, czy też powinno się coś z tym zrobić.
I już chwilka, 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 chwilka.
No właśnie, bo dlaczego to jest tak ważne? Bo tutaj od, od razu te koszta, prawda, rosną.
Poszło szybko.
Mhm.
Tak, tak, instalacja, instalacja, wentylacja.
<laughs> Poszło szybko, tak. Instalacja, tak.
Ważne, bo jeżeli instalacja byłaby do wymiany, no to oczywiście generuje dodatkowy koszt, prawda?
Tak, i instalacja, na dzień dobry sprawdzamy instalację elektryczną, czyli tak zwane bezpieczniki i już widzimy, czy to jest stara instalacja, czy nie.
Mhm.
Tak zwane, tak, dokładnie.
Czy jedno, czy trzyfazowa, prawda?
Patrzymy na gniazda, czyli z tak zwanym bolcem, czy są. Jeżeli nie ma, no to wiadomo, że ta instalacja jest starego typu i wypadałoby to zmienić.
Mm.
I już mamy dodatkowe koszta.
Mhm.
Patrzymy też na wodę, czy prawidłowe są spadki, jeżeli oczywiście mamy taką możliwość, bo nie zawsze mamy możliwość sprawdzenia wszystkiego. Jeżeli spadki nie są takie, no to też wiadomo, że wymiana instalacji już jest. Patrzymy, czy ona jest w miedzi, czy ona jest starego typu zrobiona. To też generuje nam koszta.
Mhm.
Generuje nam koszta również sama wentylacja, czyli wchodzimy do budynku, sprawdzamy, czy wentylacja jest w ogóle zachowana, jak wyglądają okna. Troszeczkę mamy teraz inne normy niż były kiedyś. No i bardzo często niestety, ale tej wentylacji nie ma.
Mhm.
Mhm.
Możemy sprawdzić, czy jest grzyb na ścianach. Co prawda, osoba, która sprzedaje, jest sprytniejsza od osoby, która kupuje i bardzo często gdzieś tam coś zamalowuje.
Mm.
Widzimy, że coś jest podmalowane, coś jest, bym powiedziała, że kawałek jednej ściany. I to już daje troszeczkę do myślenia, więc
Mm.
Aha.
nawet laik może to sp- sprawdzić i stwierdzić, że no to trochę nie tak.
A to dobre. No tak, na cztery ściany, trzy pozostały jakieś takie starsze, tylko jedna jest odmalowana.
<laughs> Tak.
Ciekawe dlaczego.
Tak, tak.
Aha.
No.
Podłogę na przykład y, też chcemy sprawdzić?
Podłogę też, podłogę też chcemy sprawdzić, ale najpierw jeszcze sprawdzamy instalację grzewczą i tu przede wszystkim jeszcze w zależności, jakie to są lata, czy tam są piece, czy nie.
A, oczywiście. Tak, tak.
Bo jeżeli są piece, jeżeli piec ma, prawda, tabliczki znamionowe są, jeżeli piec ma około dziesięć lat, no to wiadomo, że piec jest do wymiany, generuje nam koszta.
Mhm.
Tak jest.
I jakie to są koszta mniej więcej?
Wymiana pieca to jest w granicach dziesięciu do dwunastu tysięcy.
Mhm.
O rany. Panie mecenasie, weszliśmy, zrobiliśmy pierwszy obchód, już mniej więcej wiemy co i jak.
będąc prowadzonymi za rękę przez panią inżynier. Wciąż nam się podoba, cały czas jeszcze jesteśmy w budżecie, który mamy za, zaplanowany. No to teraz spójrzmy na, na dokumenty, tak?
Dokumenty, tak?
Czy odwrotnie powinniśmy zrobić?
Jasne.
Czy najpierw dokumenty?
E, no, myślę, że najważniejsza to jest jednak chyba stan prawny, bo oczywiście stan techniczny to jest kwestia ceny.
A, okej.
Natomiast stan prawny może nas tutaj bardzo drogo kosztować, więc zaczynamy od numeru księgi wieczystej.
Mhm.
To jest coś absolutnie, co sprzedający musi nam udostępnić. Spotkałem się z sytuacjami, gdzie odmawia się nabywcy podania księgi wieczystej, żeby mógł sobie sprawdzić.
To już jest podejrzane.
Od razu wiejemy od takiej transakcji, nie ma o czym mówić.
Tak. <laughs> Uciekamy.
Natomiast e, też od razu, od razu podstawowa rada. Księga wieczysta to jak dowód rejestracyjny samochodu. Wyczytamy tam jakby mnóstwo informacji, jednocześnie chronieni jesteśmy rękojmią wiary publicznej ksiąg wieczystych, więc jeżeli w chwili nabycia coś w tej księdze jest zapisane, domniemywa się, że to istnieje. Jeśli nie jest, domniemywa się, że nie istnieje, jesteśmy chronieni. W związku z tym księga wieczysta, dostajemy od sprzedającego numer, sprawdzamy sobie znowu sami, bo tutaj też przestrzegam, są różne strony internetowe, które proponują nam pośrednictwo w uzyskaniu dostępu do księgi wieczystej. To jest zupełnie niepotrzebne. Możemy to zrobić nieodpłatnie na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości, elektroniczne księgi wieczystej. Każdy sobie może wpisać i sprawdzić stan prawny nieruchomości.
I to, co wyskakuje nam, y, tak jest.
To jest aktualna treść księgi.
I wyskoczy też każdemu innemu, prawda? To nie jest tak, że jeżeli komuś zapłacimy, to dostaniemy więcej informacji.
Tak jest.
Nie.
Oczywiście nie. To jest dokładnie dostęp do tych samych informacji, które na nas naiwnych niektórzy sprytni przedsiębiorcy próbują tutaj skorzystać.
Dokładnie tak. Mhm. Świetna rada.
I teraz tak, oczywiście czego szukamy? Sprawdzamy, kto jest właścicielem i sprawdzamy, co najważniejsze. Czy ta nieruchomość jest obciążona jakimiś prawami osób trzecich, co wchodzi w grę. Różnego rodzaju służebności. W przypadku działek to mogą być służebności e, przejazdu, przechodu.
Przejazdu.
W przypadku mieszkań to może być czyjaś służebność, na przykład obciążenie prawem dożywocia czyimś, czyli ktoś będzie miał prawo zamieszkiwać w tym lokalu do końca życia, co my jako nabywca nieruchomości będziemy musieli tolerować.
Mm.
Oczywiście przez takie informacje w Księdze Wieczystej znajdziemy również wszelkie informacje o obciążeniu kredytami, o toczących się postępowaniach egzekucyjnych, co może być bardzo istotne. Znajdziemy w Księdze Wieczystej również informacje o tym, czy, czy na przykład ta nieruchomość właśnie jest obciążona jakimś rodzajem prawa służebności, no i kredytem hipotecznym, co się najczęściej z reguły zdarza.
Mhm.
Więc wszelkie te informacje wyczytamy z Księgi Wieczystej.
Mhm.
Mhm.
Właśnie dlaczego też o tym rozmawiamy, bo to taki... Ale proszę cię bardzo.
Nie, nie, chciałam tylko e, tak naprawdę podkreślić, co e, powinno nas najbardziej w takim razie zaniepokoić, kiedy otwieramy od razu. Rozumiem, że te wszystkie właśnie przynależności i tak dalej, to już jest też czerwone światło, bo to utrudni nam po, potem korzystanie z lokalu, prawda?
Oczywiście, że tak. Więc no, to jest zupełnie oczywiste, że to ma do siebie hipoteka na przykład wpisana do Księgi Wieczystej naszej nieruchomości, że Ktoś będzie miał prawo, nawet jeśli my się staniemy właścicielem nieruchomości, egzekwować nadal z tej nieruchomości należności, czy w przypadku postępowania egzekucyjnego się toczącego.
Mhm. To już każda ta informacja jest... Mhm.
Przestrzegam także przed tym, że oczywiście elementarzem i abecadłem jest przy zakupie nieruchomości sprawdzenie, czy ktoś na tej nieruchomości jest zameldowany.
Mhm. Bo zdarzają się takie...
Bo pozbycie się niechcianego lokatora, czy formalnie zameldowanego, czy nawet
Tak.
Oj, i potem problemy.
Ojejku.
zamieszkującego nieruchomość, to też będzie ogromny problem.
Mhm.
Ojejku. Roz... Mhm.
To są rzeczy, które musimy bezwzględnie sprawdzić.
Rozmawiamy o tym między innymi dlatego, że oczywiście wiemy, jaka jest sytuacja i pieniądza, kwestia niepewna. Wielu upatruje być może takiej bezpiecznej lokaty właśnie w nieruchomości. To też pewnie zupełnie inny temat na, na rozmowę. Natomiast jeżeli chodzi o ceny nowych mieszkań, to to się jak gdyby wymyka pewnie zupełnie spod kontroli. Stąd pewnie wielu przekierowuje swój wzrok na, na mieszkania wtórne, i, i, na rynku wtórnym. I teraz jeszcze pytanie, jeżeli wchodzimy właśnie i sprawdzamy to, o czym pani inżynier mówiła, możemy polegać na sobie, czy polecałaby pani jednak mieć u boku jakiegoś eksperta, profesjonalistę?
Mhm. Polecałabym jednak mieć eksperta, dlatego że bardzo często, w zależności jak ktoś chce przeprowadzić remont, czy będzie przeprowadzał w ogóle remont, czy będzie mieszkał tak jak jest.
Mhm.
I tutaj jeszcze wrócę do księgi wieczystej. Bardzo często jest tak, że w księdze wieczystej jest lokal, ma jakąś ilość metrów podaną. Często się to nie zgadza.
A.
I to w starych budynkach. W tych nowszych wiadomo, że to już nie, bo to już jest troszeczkę inaczej, natomiast w tych starych budynkach nie zgadza się, nie ma niektórych zapisów. Więc my to też weryfikujemy wszystko, oczywiście tutaj z prawnikami, czy to jest prawnie, czy nie. Natomiast jeśli chodzi o rynek wtórny, to jeszcze sprawdzamy kominy, bo jest, jest tak, że wchodzi klient i chce wyburzać, on mówi tak, on by chciał powyburzać wszystkie ściany i w sumie to mu ekspert nie jest potrzebny, bo on będzie całkowicie remont zrobił.
Hmm. Tak.
No okej, tyle tylko, że my sprawdzimy, czy te ściany mogą
Można wyburzyć, no
Tak, bo ta jest nośna, tutaj jest komin, ta zostaje, tej też nie można ruszyć, prawda?
wyburzyć. Tak. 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 Czy kominy w ogóle nie są rozszczelnione? Bardzo często osoby, które mieszkały kiedyś, rozszczelniają kominy, rozszczelniają ściany.
Trudne zadanie.
No i to też jest niestety pole dla prawników, że ktoś nas może zaskarżyć później, że ściana jest nieszczelna.
O, i to wtedy się w ogóle robi bardzo nieprzyjemna batalia.
To są ogromne problemy. Tak, ja jeszcze dodam, bo myślę, że teraz przyszło mi do głowy, nie traktujmy też notariuszy jako takiej świętości osoby, z którą nie możemy porozmawiać.
A?
Po pierwsze, kupując nieruchomość zawsze mamy prawo wybrać sobie notariusza, do którego mamy zaufanie, a po drugie, mamy prawo poprosić o to, żeby wysłano nam projekt aktu notarialnego kilka dni przed zawarciem tej umowy.
Mhm. Mhm.
Żeby nie było tak, że siedzimy u notariusza, a notariusz odczyta, a my się czujemy niezręcznie i już nie ma możliwości
no tak.
No tak. Trochę zobowiązani, prawda, obecnością drugiej strony.
nic tutaj zmieniać. Tak jest. Mamy prawo wglądu wcześniej w projekt aktu notarialnego, żebyśmy pod wpływem stresu, emocji nie podejmowali pochopnych decyzji.
To ważne.
To jeszcze taka na szybko rada.
No właśnie, nic pod wpływem stresu i emocji nie powinno się zadziać w takiej sytuacji.
Zwłaszcza jeżeli chodzi o nieruchomości.
Oczywiście.
Mhm.
Co nagle, to po diable.
Mhm.
Oczywiście. Tak samo jeśli chodzi o, o zweryfikację stanu mieszkania również.
Ludowa mądrość wie, co mówi w tej sprawie.
Mamy, powinniśmy mieć dostęp do mieszkania, żeby spokojnie to wszystko rzetelnie sprawdzić, więc mamy nadzieję, że te wskazówki, te porady Państwu również pomogą, uspokoją, bo to jest wielka decyzja i może, Może się wiąz- wiązać z albo wielkim szczęściem, albo z wielkimi problemami i tak
Dodatkowymi kosztami. <laughs>
Tutaj nie, nie ma miejsca na loterię.
dalej. Tak.
Bardzo Państwu dziękujemy i
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
zapamiętujemy.
Dziękujemy.
Mamy nadzieję do szybkiego kolejnego zobaczenia, bo tematów, jeżeli chodzi o nieruchomości i meandry prawne, nam nie zabraknie, jak doskonale wiemy.